Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z C S Fasta. Jak widzicie saldo, no nie, nie mylicie się, mam kurwa dwa i pół tysiąca coinsów, ponad dwa tysiące sześćset. No tak po prostu mi siadło wszystko. No i teraz wygram kolejne sto dwanaście coinsów. Na przywitanie to jest chyba taka taktyka, że zawsze jak zaczynam mówić, to kurde muszę już zagrać i wygrywamy. Po ostatnim odcineczku, który widzieliście wczoraj, a ten widzicie, co dzisiaj? Wczoraj był, był czwarteczek, a dzisiaj mamy piąteczek. Teraz nagrywamy i dobijamy trójeczki, bo trzeba wypłacić jakąś popierdolonie drogą kosę. Także drogi widz, zostaw lajka, zostaw suba, bo to jest najdroższy odcinek, jaki nagrałem na tym kanale od dwóch lat, jak nagrywam, czy od roku, od roku, sorry, bo rok nagrywam z hakiem, półtora. Od półtora roku najdroższy odcinek, jaki jest. Nie wiem, ile to jest w przeliczeniu. Nawet mnie głowa boli, jakbym miał to teraz liczyć. Tu mamy, wróć, bo to się nigdy nie odświeża niestety. sto sześćdziesiąt, yy, czyli dwa tysiące siedemset coinsów około. Kurwa, nie wiem. Mogę coś tu w ogóle wpłacić? Jakbym chciał kupić siedemset coinsów, siedemset dolarów, to jest tysiąc coinsów. Czyli to jest półtora tysiąca dolarów. Z tysiąc siedemset, tysiąc osiemset dolarów? tysiąc siedemset powiedzmy. Po razy, ile mam dolara? cztery z czymś. Czyli to jest jakieś osiem, liczmy, szczelmy, osiem tysięcy złotych, no, na szybko. Także, no kurwa, dużo pieniążków, fuj pieniążków. Tak powoli, powoli pnę się do góry. Staramy się coś tutaj ugrać, ale szczerze jak widzę te wszystkie kosy, karambity, Marble Fade'y i Dopplery i Huntsmany Sapphire i kurwa Fire Serpenty i już nawet Meduzę mogę wypłacić, to kurwa nie wiem, co bym chciał, naprawdę. Nie mam pojęcia. Na pewno bym się chciał pozbyć tego tanich skinów. Dojebiemy to jeszcze za trzydzieści dwa. Niech ktoś wejdzie na ze snajpi. W dalszym ciągu gram cały czas na low tickety, na low procenty, nic się nie zmieniło. A ja sobie z wami szybko, drodzy widzowie, zobaczę, co ja bym mógł wypłacić. Filtry. Eee, powiedzmy, że dwa siedemset. Overprice na max sześć procent. Let's see, co tu mamy. Tiger Fiuta w StatTraku F N, nie interesuje mnie. No Marble Fade'ik mnie już interesował, już, już myślałem. Też myślałem, żeby sobie wziąć pod inwestycje, co nie wydawało mi się zbyt głupie, ale... Znikły? Halo? Były skrzynki Cobblestone'a.
I raczej one już nie stanieją, bo jeśli nawet przyszedł nowy cobblestone, to Dragon Lora już nie można wyciągnąć. Więc myślałem, że sobie wziąć cobblestone i go trzymać. O, tutaj Ruby, StatTrak F N. No ale zobaczymy, jak skończymy. czterdzieści dwa procent mamy i lecimy. Aha, zacięło się, no pięknie. osiem dyszek. Wygrać nie wygramy, wygra czaszka. A nie, Kaczor Donald. Donald Duck, czy jak jemu tam. High ticket. Ok. To jest dobra wiadomość. Nie, możemy zablefować i spróbujemy ugrać coś na niższych ticketach. Weźmiemy sobie... No, coś się widzę, wiesza ta strona. Nienawidzę tego. No, no i chuj, no i muszę odświeżać co chwilę. Nie roz... Dobra, o kurwa. Właśnie ja chciałem być jednym z pierwszych, no ale jak ta strona się tak będzie pierdolić, to nigdy jednym z pierwszych nie będę. Mm, ile to będzie? sześć dyszek. Dobra, wbijamy, chuj. Ryzyk fizyk. dwieście pięćdziesiąt jest w pulce. Dobijamy sześć dyszek. Będziemy mieć ile? dwadzieścia procent. Powinniśmy mieć. Halo? Gdzie ja jestem? Halo? Znowu się zacięło? Ej kurwa, nie wiem, o chuj chodzi. Jak nie nagrywam, to się nie zacina, a jak nagrywam, to cniałem jak pojebaną. Dobra, dawaj, kręć kołem. siedemnaście procent. trzy i pół paki do wyciągnięcia. Let's see. Low tickety, bardzo lubię. Więc proszę mi tutaj coś zaczarować. Niestety nam nie zaczaruje nic. No. Ticket jaki? czterdzieści sześć. Kurwa. No jakby ktoś jeszcze dojebał z trzystówki z góry, to byśmy to zgarnęli. Ajajajaj. Było close. Było close. No ale nic. Było tak, wysoki ticket dziewięćdziesiąt siedem, teraz był czterdzieści. No, wiecie co? Próbujemy za trzydzieści. Jak gościu do snajpi, no dorzucić dużo do puli, to później za te trzydzieści trzy znowu dobije. Także mieć niskie ticket i wysokie tickety. Tylko jestem ciekaw, czy ten maniak będzie zainteresowany. Skąd ty, kolego, jesteś? Z Danii. Mhm. To let's see. Dobra, kaczor. Weź się nie ośmieszaj. Australia, ja cię pierdolę, a ty skąd? Ameryka. No to nieźle. Już trzy kontynenty z nami grają na jednej stronie o tej godzinie. Wiecie chuj, a ty skąd? Izrael, o ty kurwo.
No dobra, snajpić nie będziemy już snajpić, bo się nie opłaca na takie niskie pulki. trzynaście dorzucił, no dobra, poniżej pięćdziesiąt procent jak mam, to jest bajka. Let's see, czy się nam poszczęści, czy też nie. Hmm. No wygramy, wygramy. Ważny jest ticket. sześćdziesiąt trzy. Okej. Okej, to w sumie dobrze, że nikt nie snajpił, byśmy przejebali. A tak zawsze jakiś grosik wpadnie. Teraz zaryzykuję i się wpierdolę na low ticket, jak chcę być pierwszy. Nie wiem, czy się uda. Może zmotywuję kogoś, że jak wejdę za sześć dych jako pierwszy, to że ktoś się dopierdoli znowu. Odświeżymy, dobra, jesteśmy pierwsi. Tu zostało nam... No i widzicie, o co chodzi. No cały czas się kurwa buguje. No to jest dla mnie popierdolone, nie? Seryjnie. Wiesz, to jest nierealne, żebym to miał. siedem... No, to ja mam te skiny jeszcze raz? Dobra. Coś mi, coś mi się ewidentnie jebie na łeb. Nie wiem, czy ta strona nie lubi, jak ją nagrywam. Lubi być offline, incognito. No i widzicie, znowu F pięć wciśnięta i już gramy. Dobra, sześćdziesiąt jeden procent. No niech ktoś, niech, gdzie ten maniek jest, co tak snajpił z Australii? Niech wpierdoli dwie paki. Dobra, jakiś czyli za trzydzieści jeden, coraz lepiej. Poniżej pięćdziesiąt procent, tak jak lubię. I jeszcze snajpa na sam koniec. Jeszcze dopierdol coś, jeszcze odświeżę. Dobra, sto czterdzieści, nic się nie zmieniło. Dawać, dojeb jeszcze ktoś stówkę na koniec. No już chuj. No let's see, czy nam siądzie, czy nie siądzie. Ej, wygra czaszka, nie? Nie przejdzie już. Ticket. siedem pięć, kurwa, jebłem się w obliczeniach. Ale skoro się jebłem w obliczeniach, to próbujemy jeszcze raz. Znowu się zatnie, noż kurw. Tego już nie wbiję. Dobra, skoro tego już nie wbiję. Pyk, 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 pyk. Pyk, jeden sześćdziesiąt dwa, śmieciowe skiny poszły się jebać. Lecimy tutaj z tematem.
Dawaj, dawaj, Maniek. Jeszcze zobaczymy za szybko historię. Eee, dobra, sto siedemdziesiąt jeden, trzysta osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, trzydzieści osiem, sto dwanaście, super. Nie były takie wysokie. No dobra, trzysta czterdzieści, trzysta, sto osiemdziesiąt. Były takie kurwa wyższe pulki. To gdzie te kurwa głąby poszły? To dosłownie było ile? piętnaście minut temu. Raczej wszyscy nagle nie wyszli, nie wyszli ze strony. Dobra, trzydzieści procent. Pierwszy trzydzieści procent. Okej, let's go. Kręć Maniek. Aha. Aha. Dobra, wygraliśmy. sto trzynaście. Nie wiem, czy jesteśmy na plus, czy nie. Bo w sumie teraz stówkę nam da, bo zabierze podatek, to mamy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt. dwa tysiące pięćset, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden. To nie wiem, może dychę jesteśmy do przodu albo w pizza. Ciężko to wyliczyć. Jaki był ticket? trzydzieści. O kurwa, akurat na styk, nie? Jakby ktoś jeszcze bił, to byśmy byli pozamiatani. Dobra, wbiłem jako pierwszy za sześćdziesiąt dwa. Odświeżamy. No ten wbił, ale dobra, to trójka to może mnie nie wyjebie. E, to sobie sprzedamy. Odświeżymy. dwa pięć dziewięć dziewięć. Tu wbiliśmy. I lecimy, moi drodzy. Chyba ostatnie podejście w tym odcinku. Mam już jedenaście minut nagrane. No coś tam siadło, no ale chciałem taką super ekstra pulę nagrać. No wczoraj to chyba, nie wiem, z dwa, trzy razy mi siadło po trzysta, pięćset, sześćset. No oczywiście też przepierdoliłem trochę, no ale takie najlepsze to było chyba, nie wiem, pięćset na dziesięciu procentach i sześćset pięćdziesiąt na sześciu procentach, z tego co pamiętam. No let's see. No nie lubię mieć wysokiego procentu. Ja lubię, jak mnie ktoś zesnajpi, kurwa. O, lepiej to już wygląda, super. czterdzieści jeden procent, sto pięćdziesiąt. Wygląda apetycznie wręcz. I tu byśmy mieli wtedy ile? dwa tysiące siedemset z haczykiem. Let's see. Czy się uda? Eee, nie uda się, bo kaczor to zgarnie. No nic, drogi widzu, ja ci dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam lekki nie, niedosyt jeszcze mam, no po prostu mam niedosyt, no ale to nic. W następnym odcineczku gramy dalej, mam nadzieję, że saldo zostanie, ale raczej coś wypłacę do dwóch koła, bo nie chcę przepierdolić tyle tysięcy. Mamony, bo jednak to jest trochę kasy. Także trzymajcie się, zostaw lajka i nara.